Jesteście szczęśliwi? Wracam do tego. Macie w sobie szczęście Piotra? Wiecie, kto to jest Jezus? To ma znaczenie nie tylko osobiste. Jak wiecie, kim jest Jezus, to można na was budować Kościół. Jak nie wiecie, kto to jest Jezus, to niech was ręka boska broni, żebyście chcieli coś majsterkować przy Kościele. Zrobicie z Kościoła jakąś karykaturę, jakąś przedziwną budowlę. Nie? Żeby budować Kościół, żeby Jezus mógł na was budować swój Kościół, musicie wiedzieć, kim On jest. Wiedzieć ze spotkania, z doświadczenia, z wyzwolenia. Nie z wykładu, nie z gadania. Amen.